Siema, z tej strony Debil. Dzisiaj rozbudowujemy Polskę, ale będzie z tego dużo części. Przejmiemy cały świat, tak Antarktydę też. Ale najpierw Polska, może potem rosyjski Związek Radziecki, ale większy. Polskę na cały świat, Rosję też robi. Tak to mówię. No, widać. No, tak. No to co, najpierw wojna. Rozumiem, ale na czym? Najpierw tu o Polska tu przyjęła więc no, dobra, wola Ukrainy, świat, cały świat może się zapomnieliśmy może szybko może najpierw takie zasady Słowacji może. Najpierw zaatakujemy, ale tutaj nam nie pokazuje jednostek. A po prostu to jest większy, albo nie wiem, nie pamiętam tej zasady gry, ale dobra. Lecimy do wypowiedzenia wojny. Polska na Słowację. Tam nie wiem. Mają pierwszy atak. To pokazuje, oznacza prowincje, które wygrywają, bo tu mi zaraz to są ich nadal ataki. To są ich ataki. No i nic Polski nie zostanie. Dobra. Tu ładnie wygląda ta mapa. Serio ładnie, bardzo ładnie wygląda, fajnie. Ale to musimy. Teraz jest nasza kolej ataku. Dobra, to my też będziemy mieli duże ataki. Mają słabe jednostki. To powiem od razu. To jest od razu na Presło wjeżdżamy. Na Kosice, na Zilinę. Nie poddadzą się. Dobra, teraz nasza kolej ataku. Mają jakieś mocne jednostki. Dobra, rekrutuj, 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 dawać. Dobra, dwoma jednostki wjeżdżamy sobie na Zilinę.
Widzę, że poszło. To tutaj sobie rekrutujemy, przenosimy, tu też rekrutujemy, dobra, tu Rzeszów, Przemyśl. To i leczymy z nich i go rekrutujemy. W Rzeszowie, Przemyśle, Krakowie też, oczywiście Katowicach też, Zilinie też. Przenosimy tutaj sobie Zilinie i tu też sobie rekrutujemy. To lecimy z Rzeszowa, z Krakowem, z Rzeszowem, z Przemyślem na Presów. Teraz się tu rekrutujemy i Presów jest nasz. Zielona i Presów jest nasz. No, ładnie. Ale to jeszcze mamy dużo. Bardzo dużo tego mamy. Dopiero 3 minuty filmu. No, to może przejmiemy całą Słowację i będzie koniec filmu. Następny film już za chwilę po tym odcinku, więc spokojnie może. A nie, nie, na jedną łapkę w górę. Na jedną łapkę w górę następny filmik. Okej. Jakby były dwa łapki w górę, to by był następny filmik. Ale pewnie się tak nie spełni. Dobra, to tutaj rekrutujemy, przynosimy w Rzeszowie, Przemyśle, w Rzeszowie i znaczy w Krakowie, w Katowicach też rekrutujemy. Tutaj się w Radomiu rekrutujemy, nie wiem po co. Tutaj w Szczecinie, Gorzowie Wielkopolskim, Zielonej Górze, Legnicy też muszę się tu bronić przed Niemcami. Tutaj jakie są blisko, to tutaj w Katowicach mam, to w Opolu, w Wrocławiu. Dobra. Bo mogą nam wybuchnąć wojnę. Bo w następnym odcinku było robione wszystko. A teraz lecimy tymi jednostkami. Dobra, Max, tutaj daj. Tutaj rekrutuję, proszę przenieść tutaj w Katowicach, Krakowie, Rzeszowie, Przemyśli, rekrutujemy na Presów i Zilinę. Zilinę, znaczy tutaj jeszcze raz Katowic, Krakowa do Ziliny. Tutaj też musimy tam się bronić, nie? I teraz Presowa, na Kośnicę i Pańską Brytykę. Z Bratysławy też. No i tak zdobyliśmy całą Słowację. No i to by było tyle w tym materiale. Następny odcinek będzie na jedną łapkę w górę. Ale czy to się spełni, to nie wiem, bo może się nie załadować tak szybko ten film. Więc naura. O, sorry. Teraz naura.